Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie okno w blaszaku. Jak widzicie, dziura już wycięta. Okno będzie osiemdziesiąt na sześćdziesiąt. Tu jest, tu jest rama, tu jest szyba. No wiadomo, takie okienko gospodarcze. Tu już mam wycięte wszystko. Co wam mogę pokazać? Tu zrobiłem sobie wzmocnienia. Z drugiej strony też. Tu górą wzmocnienia zrobiłem tylko w dwóch punktach. Resztę wypełniłem pianką, dlatego że falowana blacha jest. I, a ja wkładałem, o, widzicie, tak jak jest tu, to wyżłobienie szersze. Tak to by nierówno to wszystko było. Resztę wypełniłem pianką. Okno pójdzie na równo, zlicowane będzie tutaj z płytą, a od zewnątrz później sobie obrobię blachą, to też pokażę wam jak. Widoku super nie ma przez to okienko, bo stoją mausery tutaj do podlewania, ale później mausery będą przestawione, co nie będzie przeszkadzać. No i co, czekam aż wyschnie mi pianka. Pokażę wam jeszcze, jak zakotwi-, zakotwię te okna, bo nie będę ich kotwił na oryginałach, tylko mam przewiercone dziury, grube wkręty i się złapię do tych wzmocnień właśnie, co porobiłem. Czekam aż mi pianka wyschnie. No i wam pokażę, jak to będzie wyglądać. I jak widzicie, tak to wygląda. <clears throat> Okienko opianowane. Miałem po pół centymetra większe zrobiłem, jak miałem wymiar okienka osiemdziesiąt, robiłem osiemdziesiąt i pół mi tak wychodziło, a na wysokość pięćdziesiąt i pół. Także widzicie, pianki cieniutko. I teraz tak, do każdych wzmocnień łapałem wkrętami. Tu, tu, tu po bokach, tu, tu i tu i tu. Wkręty sześć centymetrów, czwórki grube. Coś takiego. No nie ma siły, żeby ruszyło to okienko albo coś. Sorry, sorry za, ten, za to takie jasne światło, ale gdzieś mi przyciemnia, jak nagrywam. No, także widzicie, yy, tu jest na równo z płytą zrobione. Tu sobie później zrobię jakiś parapecik, fajnie obrobię. A od tamtej strony okno wystaje poza falę. To jest dobrze, że wystaje poza falę. A od góry, żeby mi się nie lało do okna, yy, zrobię sobie później podłoże pod falę. Wygnę sobie wiatrówkę, blachę nad oknem, tak żeby się nie lało. Od tej strony zrobię sobie jakiś parapecik.
Ogólnie te wzmocnienia to robiłem. No mnie zostało desek, desek z kanału cztery centymetry grube. I powiem wam, że okno pasuje idealnie. One ma chyba z pięć centymetrów. pięć, sześć, zaraz wam zmierzę. No. Rama okna ma sześć centymetrów. No i jest idealnie, bo u mnie dochodzi cztery centymetry deska w środek i do tego dochodzi jeden, yy, tak, jeden, dwa płyta, to już mamy pięć, dwa plus fala na blaszek, także wszystko się tam elegancko wyrównuje. Udało mi się to trafem tak zrobić. Dobra, poobcinam tą piankę, to wam pokażę, jak wygląda z szybą. No i jak widzicie, tak wygląda z, z, już z szybą. Trochę wam pojaśnię w ten sposób. Na piankę nie patrzcie, bo jeszcze jest mokra, a już nie chciałem przeciągać. A wiecie, że pianki jak jest mokra, to się nie tyka, najlepiej ją później. No to jeszcze wszystko, to jeszcze wszystko mokre. Ale chciałem przymierzyć, czy mi czasem gdzieś się coś nie zwichrowało, ale jest super. Także widzicie, tak to wygląda teraz. A to, że tu jest brudne, to wiecie, jak ta pianka wyschnie, to jest plastyk. To śmiało zejdzie. No, bo pianka najlepiej później się ściera na sucho. Najlepiej jak pianka gdzieś nawet spadnie na coś, to pamiętajcie, żeby poczekać, aż wyschnie, później ona śmiało się odkleja. Bo jak wchycicie mokrą, to wszystko się rozmarzy. I okienko uchyla się tak. Tu, tu. O. Tak to wygląda. Okienko też nie było drogie. Okienko kupiłem w markecie. Dałem, to jest osiemdziesiąt na pięćdziesiąt, za okienko dałem sto dziesięć złotych. No, także widzicie, tak to wygląda. Tu sobie później zrobię jakiś parapecik. Od zewnątrz obrobię, ale to już wam nagram w następnym odcinku, już po tej obróbce, bo tu też chcę może jakąś ramkę wkoło tego okna zrobić, żeby nie było widać tej pianki. Dobra, to w tym filmiku by było na tyle, a i wygodniej będzie, bo i wentylacja będzie. Uchyli się okno, nie będzie tak gorąco też to. Dobra, to żegnam się z wami, do następnego odcinka, trzymajcie się.